Witam Państwa serdecznie na kolejnym posiedzeniu Rady Ministrów. Mamy kilka bardzo ważnych punktów, jak wiecie, z, z kilku y, kluczowych dziedzin życia. Jest przede wszystkim komunikat, na który od dłuższego czasu Polacy czekali, czyli y, decyzja rządu, na razie na poziomie rządowym, o podniesieniu tak zwanego zasiłku pogrzebowego z czterech tysięcy do siedmiu tysięcy złotych. Dziękuję za pracę wykonaną ministrom zaangażowanym w ten projekt. <clears throat> Jestem przekonany, że znajdzie on pełne poparcie w, w Sejmie. Wiadomo, od lat tak kwota nie była podnoszona, ceny rosły, <clears throat> więc nie ulega wątpliwości, że będzie to z ulgą dla tych wszystkich rodzin, które i tak wystarczająco dużo zgryzoty w dniach, kiedy odchodzi ktoś bliski, przeżywają. Więc przynajmniej w ten sposób będziemy starali się pomóc, mając świadomość, że niekoniecznie te siedem tysięcy złotych wystarczy na wszystkie koszta związane z pogrzebem, no ale jest to jednak blisko sto procent więcej. No, przesadziłem. Ile to jest? siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent większy zasiłek, więc z całą pewnością to będzie poważna ulga dla tych wszystkich, którzy w takiej smutnej potrzebie się znaleźli. Przyjmiemy także założenia polskiej polityki zagranicznej. Pan minister Radosław Sikorski przygotował swoje doroczne wystąpienie. Państwo otrzymali je. To jest informacja oczywiście zastrzeżona, ale chciałbym, żebyśmy wszyscy bardzo poważnie podeszli do, do tej corocznej parlamentarnej no, nieuroczystości, bo ty, w tym, tym razem będzie to zdarzenie wyjątkowej wagi ze względu na okoliczności, jakie no, towarzyszą nam od wielu, wielu miesięcy. To już nie, nie tylko wojna rosyjsko-ukraińska, ale także masywne zmiany geopolityczne, bardzo poważnie zaawansowane rozmowy rosyjsko-amerykańskie, amerykańsko-ukraińskie. Czekamy na efekty tych rozmów, które miały miejsce w ostatnich godzinach w Arabii Saudyjskiej między Rosjanami, Amerykanami, a także Amerykanami i Ukraińcami. Czekamy z nadzieją i z niepokojem równocześnie, nie muszę tłumaczyć dlaczego. Bardzo dużo zmieniło się w, na tej geopolitycznej mapie. Bardzo zmieniła się także polityka Unii Europejskiej. To jest wielkie wyzwanie dla, także dla naszej dyplomacji. Ja już dawno nie miałem takiego y, głębokiego przekonania, że polityka zagraniczna, dyplomacja, kompetencje ludzi, którzy zajmują się polityką zagraniczną, zaczynają odgrywać znowu niezwykłą rolę. To widać także po wypadkach ostatnich dni i tygodni w państwach no, zaangażowanych w różne procesy, w różne negocjacje. Widać wyraźnie, jak niekompetencja bywa groźna z punktu widzenia interesów danego państwa. Bardzo się cieszę, że my tu w Polsce mamy chyba wszyscy świadomość, że Polska prowadzi bardzo sprawną politykę zagraniczną i że mamy dobrze zdefiniowane nasze interesy. Tym bardziej proszę o wnikliwe przestudiowanie tekstu przygotowanego przez ministra Sikorskiego i, i oczywiście obecność w czasie prezentacji tego, tego programu. Ja także zwróciłem się do pana premiera, ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza o informację. W trakcie naszego posiedzenia otrzymamy konkretną informację na temat przygotowań procesu szkoleń. Dziękuję. Też nam dodaje jeszcze więcej determinacji świadomość, że tak wielu Polaków jest zainteresowana i rozumie potrzebę przygotowania do ewentualnych krytycznych sytuacji. Też chciałbym, żeby to było, bo to musi być jakoś nazwane wreszcie po imieniu. Wszystkie przygotowania, jakie czynimy na rzecz zwiększonej obron- zdolności obronnych Polski i także Europy, a do tego także należą szkolenia, do tego należy obrona cywilna. One mają za zadanie i my te zadanie wypełnimy. Odstraszenie ewentualnych agresorów, a więc zapobieżenie wojnie. My się tak naprawdę w ten sposób nie przygotowujemy do wojny. My w ten sposób zapobiegamy wojnie. I dlatego im lepiej będziemy przygotowani, i czy to są szkolenia, czy to są inwestycje, słowo zaraz o tym powiem, w, na przykład w schrony, w, oczywiście w Tarczę Wschód, w to, w to, co budujemy i przygotowujemy na wschodniej granicy, no, potężne inwestycje w unowocześnianie polskiej armii. Przecież to wszystko służy jednemu celowi, żeby wojna do naszych granic nie zawitała. Żebyśmy byli wystarczająco silni także z naszymi sojusznikami, aby nikomu do głowy nie przyszło, żeby Polskę zaatakować. Także powiem szczerze i to mówię z pełnym przekonaniem. Każda tego typu decyzja, Czy ona dotyczy inwestycji w polską armię, w polski przemysł obronny, właśnie w fortyfikację i umacnianie polskiej granicy, umacnianie sojuszu na przykład z naszym tym klubem północno-wschodnim, gdzie mamy bardzo spójną politykę dotyczącą obrony wschodniej granicy. To wszystko oddala niebezpieczeństwo wojny, jest działaniem na rzecz pokoju i, i bezpieczeństwa, trwałego bezpieczeństwa Polaków. Bardzo dziękuję pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz i, i panu premierowi Kosiniakowi-Kamyszowi, że zrobiliście jako pierwsi w Europie ten projekt o kluczowym znaczeniu, projekt, który nazywamy Fundusz Obronności i Bezpieczeństwa w ramach K P O, a więc w ramach środków europejskich. Będziemy mogli budować narzędzie do finansowania poprzez preferencyjne pożyczki na rzecz finansowania naszych możliwości obronnych. Jesteśmy pierwsi w Europie, co ma o tyle duże znaczenie, że jeszcze do niedawna wszyscy wątpili, czy prawie wszyscy wątpili w to, że środki europejskie mogą służyć bezpośrednio obronności. A dzięki waszej pracy myśmy znaleźli sposoby, żeby a. przekonać komisję, żeby tak to sformułować, żeby nie było wbrew przepisom europejskim i żeby te środki europejskie już nie były marnowane, bo przecież często się zdarzało tak, że ludzie mieli takie poczucie, na co wy wydajecie te pieniądze. Bywało też tak, że projekty były nierealne, to w całej Europie tak się działo. I te pieniądze szły na zmarnowanie. Nie, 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 nie wydawano tych środków europejskich. My tutaj, budując ten instrument funduszu, czyli Fundusz Obronności i Bezpieczeństwa, gwarantujemy również to, że pożyczki, tu akurat w tym przypadku nie granty, ale będą możliwe przesunięcia dzięki temu, że te środki europejskie będą efektywnie służyły także naszej obronności. Także bardzo, bardzo za to dziękuję. Przydadzą się te pieniądze na przykład do budowy schronów. Dzięki naszym działaniom mamy już poważny sprzęt, który może nam umożliwić rzeczywiście budowę w szybkim tempie tych nowoczesnych instalacji. No ale pieniądze tutaj będą naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. Także za ten i za to, że byliście pionierami, za to, że zgodnie z naszą ideą prezydencji Europa będzie uczyła się od nas, w jaki sposób środki europejskie móc wykorzystać bezpośrednio na rzecz obronności. Za to wam też dziękuję. Będę o tym także mówił na spotkaniu w Paryżu. Będę przekonywał, jest, jest kolejny ten taki nieformalny szczyt państw najbardziej zaangażowanych i kluczowych, jeśli chodzi o zapewnienie pokoju i bezpieczeństwa w Europie. I będę także między innymi powoływał się na ten przykład, bo wiecie, szczyty szczytami, tych rozmów jest za dużo, tych spotkań jest za dużo. Będziemy zawsze w nich uczestniczyć oczywiście, ale najważniejsze są decyzje i czyny. Dla mnie o wiele ważniejsze od dwudziestu szczytów jest ile pieniędzy, ile żołnierzy, ile infrastruktury będziemy mieli Na ile nowoczesna ona będzie, ile tego będzie na naszej wschodniej granicy. Także Europa w tym sensie też się budzi. I to już nie są tylko słowa, ale też decyzje i pieniądze. Jeśli chodzi o naszą wschodnią granicę. Ja tutaj mam, kochany panie prezydencie, może pan zobaczy, jeśli kamery uchwycą, rozporządzenie Rady Ministrów dotyczące tego czasowego ograniczenia prawa do składania wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej, mówiąc po polsku w skrócie, zawieszające prawo do składania wniosków o azyl. Cały czas czekamy na pana podpis. To rozporządzenie jest gotowe. Gdyby pana podpis się pojawił choćby dzisiaj rano, w tej chwili przyjęlibyśmy to rozporządzenie. Dlaczego to jest takie ważne? Byliśmy ostatnio na granicy, no, ale nie trzeba tam być, żeby wiedzieć, że każdego dnia nasi funkcjonariusze Straży Granicznej, policji, żołnierze naprawdę ciągle narażają swoje zdrowie i życie, chroniąc granice przed nielegalnymi próbami przekroczeń. Narasta agresja ze strony organizujących ten przemyt, przemyt ludzi. Jednym z największych, jedną z największych zachęt dla organizowania przemytu przez wschodnią granicę jest możliwość po przekroczeniu tej granicy natychmiastowego złożenia przez takiego nielegalnie przekraczającego wniosku o azyl. I oni są już wtedy cali szczęśliwi. Bo wniosek, złożenie wniosku o azyl, wystarczy, że to jest zarejestrowana osoba i ona już jest jakby przypisana Polsce. Tyle krzyczycie, zwracam się tutaj do opozycji, na temat tego, że Niemcy czy ktoś inny będzie nam zwracać migrantów. Najlepszą metodą, żeby w ogóle nie było o tym mowy, nie było tego zagrożenia, jest nierejestrowanie wniosków azylowych. Bo jak ktoś się zarejestruje, a później ucieknie do innego państwa, to to państwo sobie no, ma pełne prawo powiedzieć zaraz, zaraz, on tu z Polski przyjechał. To są bardzo praktyczne kwestie. Nie rozumiem, dlaczego nie ma tego podpisu. Każdy dzień to są kolejne osoby, które być może złożą skutecznie wniosek o, o azyl i, i, i mamy kolejne kłopoty na głowie. Nie mówiąc już o tej najważniejszej kwestii, jaką jest skuteczne zniechęcanie ludzi do organizowania tego przemytu. My czekamy na ten moment, kiedy będziemy mogli ogłosić różnymi metodami. Pracujemy nad tym, mamy dobrze przygotowany projekt informowania wszystkich w państwach, skąd przychodzą yy, niele, <clears throat> nielegalni migranci. Tam będzie ta informacja. To na nic. Cały ten przemyt jest na nic, bo i tak nie będziecie mogli złożyć wniosku o azyl w Polsce. I to natychmiast przyniesie poprawę na sytuacji polsko-białoruskiej. Także Proszę nie marnować ani godziny, panie prezydencie, bo to naprawdę jest no, kompletnie dla mnie niezrozumiałe, jak można z tym, z tym tak długo czekać. I kończąc też kwestie międzynarodowe, sprawa głośna, przykra. Myślę, panie ministrze, że dobrze byłoby urlopować pana ministra Szejnę do czasu pełnego wyjaśnienia sprawy i nie mówię o kłopotach zdrowotnych, ale tam pojawiły się inne wątki. Nie jest moim zadaniem w tej chwili rozstrzygać o, o zasadności tych y, uwag, nie powiem zarzutów, ale tych, tych krytycznych uwag, ale prosiłbym o urlopowanie wiceministra i pilne wyjaśnienie sprawy w każdym aspekcie. To chyba tyle. O szkoleniach mówiliśmy już. No to na tyle, jeśli chodzi o otwartą część naszego posiedzenia. Dziękuję bardzo.